Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Forsowanie Renu i tym razem jadę bitwę o wygraną do zadania specjalnego. Trochę tych bitew trzeba nagrać, a to będzie jedna z kolei. Bitwę gramy na trzy punkty klasycznie i sam będę jechał w stronę punktu A, bo o ten punkt będzie się bitwa rozgrywała. Punkty B i C odpowiednio sobie przejmujemy, kto ma bliżej, ten bierze swój. No i pojawiają się przeciwnicy w przestrzałach na tych, w tych uliczkach. Tutaj mi przeskoczył T trzydzieści cztery, a po przeładowaniu gonga dostał M sto dziewięć. Już wcześniej zaliczył trafienie, teraz tylko go dokończyłem. T trzydzieści cztery przejechał na punkt A, a ja przed sobą mam obok tej, yy, tego wraku po M sto dziewięć wynurza się tygrys. No i jeszcze jest tam dalej M cztery A trzy E dwa. Oklepaliśmy się z tym tygrysem, ja mu nic, on mi nic. Jeszcze raz nic. On też nic. No tak nie ma, nie za bardzo jest tutaj po co, po co stać. Strzał w działo, ale tak nieczysty. Działo nie jest specjalnie uszkodzone, jeszcze można z niego strzelać, no ale tygrys wycofał się. Obok niego na minimapie widać, że będzie wyjeżdżał za chwilę. No miał wyjeżdżać średni czołg, a spadły tam bomby. No i średniak nie wyjedzie. Za to tygrys wynurzył się z tej uliczki. Ledwie trafiłem. W takiej sytu-, w takiej sytuacji wcale to nie było znowu takie proste. No i tutaj odważyłem się, wyjeżdżam na pojazdy, które są na przestrzale. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć dostał gonga, strzał w wieżę, jest tygrys E, ale przeładował się szybciej. Kolega na konsoli strzelił się idealnie. Tiger stracony, a gra będzie kontynuowana tygrysem E i też w tym samym miejscu. Na razie mamy przejęte dwa punkty. Czerwoni pchają się właśnie na punkt A, tam gdzie mówiłem, że będziemy się tłukli najwięcej. No niestety zaczynamy tracić nasz punkt. Co tam się stało?
W uliczce Stridsvagn przy punkcie C nasi poginęli, został tylko mój plutonowy w tam w okolicy. No i czerwoni konsekwentnie przejmują naszego kapa. Przez tramwaj próbuje, próbuję znaleźć jakiś cel do rozstrzelania. Od tego przestrzału wyjechało do mnie M pięćdziesiąt jeden, czaił się prawdopodobnie na I S A i nie spodziewał się mnie. Za to obok wraku po M pięćdziesiąt jeden stanął Tygrys E. Poleciały bomby, trochę tutaj tych budynków wyburzyły. Przede mną P Z cztery H, też tak się zbiera, jakby chciała, a nie mogła. Ja szukam przestrzału między oknami tramwaju, no i kolega w I S ie władował mi się pod działo w momencie strzału. P Z musi poczekać na następne przeładowanie. Lecą bomby, na szczęście nie na mnie, a koło mnie. Koło mnie mogą sobie strzelać, mi to nic nie przeszkadza. Przestrzał po mojej lewej stronie został wyczyszczony, dlatego mogę myśleć o wyjechaniu na punkt. Mam przed sobą Ostwinda, też przez, tra-, ty, przez te tramwaje będę celował. Zniszczony Ostwind, jeszcze pokazał się Tygrys H jeden. Pięknie wjechał X-potem pod działo, a od prawej strony strzeliło do mnie M trzydzieści sześć. Przeładowanie, wyjazd na M K i M trzydzieści sześć zniszczony. Po lewej stronie stoi Stridswagen siedemdziesiąt cztery. Trafienie krytyczne, Stridswagen postawił dym, a ja mam na przedłużeniu jak Panterę G jeden. Trochę zwątpiłem, nie chciałem ryzykować. Dużo dymu wystawionego, teraz wjeżdżam na punkt. Mam nadzieję, że uda się go przejąć, jak tylko pozbędziemy się czerwonych. No tutaj za dymem stoi ten Stridswagen. No ale tak, najpierw przeszkadzał mi wrak Pantery, potem wrak po tramwaju.
M pięćdziesiąt jeden, tylko rykoszet, żadnych uszkodzeń, nawet nie ściągnięta gąsienica. Koniec przeładowania, wycofanie na M pięćdziesiąt jeden. Zrobiony frag, jeszcze ten Stridswagen cały czas tutaj stoi, a do mnie zaczynają podjeżdżać przeciwnicy od prawej strony. Stridswagen zginął, wpadła asysta, a tu na przedłużeniu stoi Szturer Emil. Trafienie krytyczne, załoganci w Emilu zlikwidowani. Od tyłu ktoś do mnie strzelił. V K trzydzieści zero dwa. No ale najpierw, najpierw muszę skończyć Szturera. O właśnie, Emilek zginął. Obracam wieżę. Skontowany, czekam na strzał od Vki. Przeładowane, skończone i V K też wykończona. Cały czas punkt jest pod kontrolą czerwonych, znaczy coś tu jeszcze stoi, a dokładnie tu u góry jest niszczyciel. Mam nadzieję, że będzie tyłem, bokiem. Bokiem stoi jak Pantera G jeden. Zrobiony trzynasty frag. W tej chwili zaczęliśmy przejmować punkt. Mam do uzupełnienia załoganta, więc skorzystam z tej sytuacji. Włączę uzupełnianie i jednocześnie będę punkt przejmował. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Czerwoni z mapy zniknęli. Ostatni zginął na respie. Koniec przejmowania strefy, jeszcze tylko uzupełnienie załogi i można będzie próbować zrobić coś więcej. Troszeczkę tego paska czerwonym jeszcze zostało, tylko że ich teraz już na mapie nie widać. Pokazał się po prawej stronie na respie średni czołg, który właśnie zginął, to było M pięćdziesiąt jeden, zginął też, zginęła też pelotka i przez to bitwa skończyła się w trybie przyspieszonym. Na koniec gajdziny w swojej hojności dołożyli jedno użycie na bombowcu i tak z żółtym medalem udało się bitwę wygrać i zrobić w części swoje zadanie. A z mojej strony to już wszystko. Zostawiam dla chętnych statystyki. Cześć!